Czy ktoś z pań i panów posłów pragnie zabrać głos w sprawie przedstawionej propozycji? Pan Marek Suski, bardzo proszę. Rozumiem, że w imieniu klubu Prawa i Sprawiedliwości.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, za chwilę będzie wybór zmian w komisjach i przed chwilą podziękowaliście Państwo w bardzo nieładny sposób członkom tej komisji, która wykonała wspaniałą robotę. Chciałem panom podziękować. Wasza praca zapisze się złotymi zgłoskami w historii patriotyzmu polskiego.
Panie pośle, jesteśmy w innym punkcie porządku dziennego.
A wy dzisiaj pokazaliście dzień waszej hańby.
Panie pośle, jesteśmy w innym punkcie porządku dziennego. Zwracam pana uwagę. W jakim trybie, panie pośle? Słucham? Ale my nie jesteśmy po wznowieniu. A jaki wniosek chce pan złożyć, panie pośle? Proszę podzielić się ze mną.
Chciałbym w kwestii formalnej w sprawie wystąpienia pana marszałka Suskiego.
Panie pośle, nie ma teraz już to sprostowanie. Rozumiem, że pan chce coś prostować. To proszę w takim razie jedna minuta.
Ja chciałbym,
Drodzy państwo, proszę o ciszę. Proszę o ciszę.
myślę, że są takie rzeczy,
Wystąpił pan Suski, występuje pan Nitras i kończymy rozmowę.
myślę, że są takie, trzeba szukać rzeczy wspólnych. My chcieliśmy też panom bardzo serdecznie podziękować, to już koniec.
Nie poznaję izby. Była wiejska, jest Wersal.